Witam wszystkich bardzo serdecznie w Mercedesie W140, tak zwanej lożce. Słuchajcie, chciałem nagrać taki krótki filmik, bo miałem kłopot w tym, że było olbrzymie bicie na kierownicę przy prędkości około 80-100 km na godzinę. Druga sprawa, było mega, mega ściąganie na prawo. Słuchajcie, zrobiłem zbieżność, tył wyszedł cały zielono, tak jak mówiłem, z przodu tylko ten PK było troszeczkę na czerwono, ale niewiele. I słuchajcie, kolejna sprawa, co się działo, przy hamowaniu było takie buczenie. Przyhamowałem delikatnie i tak jakby co chwilę buczało, nie? Bu, bu, tak w tym kole którymś tam gdzieś, nie? Słuchajcie, byłem 100% pewny, że to jest tarcza hamulcowa gdzieś zwirowana, no bo przeważnie przy hamowaniu to było. I teraz tak, tu były założone wcześniej opony zimowe Lassa, to jakaś turecka marka, nie wiem co to w ogóle jest. Bieżnik spoko, ale słuchajcie, powiem wam jedno, guma na nim już była delikatnie sparciała, czyli takie były mikropęknięcia. I postanowiłem zamówić nowe opony wielosezonowe, akurat wybrałem Yokohamę. I tak, pojechałem do kolegi, zmieniliśmy opony, fajna, elegancka guma, tam przy zdjęciu oczywiście opon wszędzie pęknięcia na tych lasach. Słuchajcie, mogę puścić kierownicę, samochód jedzie sam. Samochód jedzie sam. Żadnego bicia nie ma na kierownicy, przy żadnej prędkości, bo jechałem też szybko. Nie ma żadnego drgania na kierownicy, niczego. I tyle, bo już się obawiałem, bo była zregenerowana teraz przeze mnie przekładnia kierownicza za, nie wiem, 950 zł, czyli to nie są już jakieś tanie rzeczy. I tak sobie pomyślałem, że chyba, kurde, coś jest nie tak nadal w układzie kierowniczym, a nie, jednak to wina opon. I słuchajcie, moi drodzy, jak macie jakieś cuda, mimo że na przykład uważacie, że opona ma duży bieżnik, nie, że jeszcze wygląda świeżo, nie, nie, nie ma co szukać. Pierwsze co, to trzeba zmienić opony, a przede wszystkim te z przodu i zobaczyć, nie? W moim przypadku wyeliminowała aż trzy rzeczy. Przypomnę jeszcze raz. Pierwsza rzecz, drgania na kierownicy. Druga rzecz, ściąganie na prawo. Trzecia rzecz, nie ma buczenia przy hamowaniu. Zobaczcie, to było tak denerwujące. Jechało się, przyhamowałem i buczy. Potem cały czas buczało. Jadę 80, tak jak teraz, drgania kosmiczne. Normalnie całą budą aż trzepało. Jechałem stówę, tym bardziej. I się nic nie dzieje. Płynie, płynie samochodzik. Nie wiem, jak te opony się będą sprawdzały na Podkarpaciu, tylko że to są okolice Stalowej Woli, to nie ma jakiegoś tutaj śniegu, powiedzmy, nie wiem. No trochę było śniegu w tym roku, ale z reguły nie utrzymuje się zbyt długo.
Myślałem nad zimowymi, no bo to jest luty, ale słuchajcie, kupię zimowe w lutym, zobaczcie, jaka jest zima, to jest bardziej jesienna teraz. Nie wiem, mamy ze 6 stopni czy coś takiego, w nocy koło zera. Zaraz by pasowało kupować opony letnie znowu, czyli kolejne, nie wiem, 1800 zł, bo tu mam założone opony o rozmiarze 235 na 60 na 16 cali. No to takie, no trochę kosztują, bo ten balon jest sporawy. No i tak sobie postanowiłem założyć wielosezonowe, przetestować, jak to się tym jeździ. Oczywiście wielosezonowe Yokohamy, czyli powiedzmy premium, oznaczone jako premium na popularnych serwisach sprzedających opony. Zobaczymy, jak to się sprawdza. Kiedyś miałem Yokohamki zimowe w Mercedesie C124. Fajnie jeździł, nie było najmniejszego problemu. No i zobaczymy tutaj, zobaczymy tutaj. Ja chcę mieć auto przygotowane, bo w czerwcu będzie wyprawa na razie najdłuższa, czyli wyjazd nad morze, tu z Podkarpacia, to nie wiem, to jest chyba z 700 km, czy z 800. Także kawał kilometrów, chcę tu bezpiecznie jeździć. Samochód cały czas jest robiony, cały czas jest inwestowany. W tym momencie mam zamówione, już w sumie dotarły tarcze i klocki hamulcowe firmy ATE, ale miałem zmieniać komplet, bo myślałem, że właśnie te buczenie spod kół <clears throat> jest spowodowane <clears throat> tarczą hamulcową, ale zrobię inaczej, bo wczoraj zobaczyłem na kanale, że mamy, proszę Państwa, bardzo, bardzo duży bieżnik. Co ja gadam, nie bieżnik, ale duża grubość tarczy jest. To chyba zrobię tak, że tarcza zostanie przetoczona i założę same te klocki hamulcowe, te ATE, a tarczę po prostu odeślę. I uważam, że będzie niesamowita sprawa, bo w tym samochodzie aktualnie piszczą mi hamulce, czyli prawdopodobnie klocki, gdy samochód jest zimny, przyhamuje i piszczy, nie? No to takie trochę też jest denerwujące. I to chyba jest bardzo głośno, bo jak ja słyszę w tych pancernych, nie w pancernych, przepraszam, w podwójnych szybach, to na żywo musi być tragicznie. Także to jest taki krótki filmik, 5-minutowy. Jeszcze później wam pokażę, jak te opony wyglądają.